Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Dziś kontynuujemy naszą starożytno-średniowieczną podróż, którą umożliwiają nam podręczniki szkolne. Tym razem zajmiemy się tym przygotowanym przez wydawnictwo Operon. Z pozyskaniem przeze mnie tych książek wiąże się dość przykra historia, prawdopodobnie sam też jestem trochę sobie winien, gdyż mogłem wyrazić się trochę nieprecyzyjnie. Otóż skontaktowałem się ze sklepem wydawnictwa Operon oraz poprosiłem o polecenie mi najnowszych produktów, co też mogło zostać źle zrozumiane. Wydaje mi się, że przez pracowników sklepu zostałem potraktowany dość nieładnie. Pani, z którą korespondowałem w sprawie tych książek, z opóźnieniem odpowiadała na moje maile, nie chciała odbierać moich telefonów, nie wiem, być może myślała, że chcę od niej te książki po prostu wyłudzić. Ostatecznie skończyło się na tym, że wszedłem na stronę sklepu wydawnictwa i po prostu dokonałem zakupu najnowszych książek. No cóż, pozostaje mi mieć nadzieję, że inni klienci sklepu wydawnictwa Operon, tacy jak na przykład rodzice młodzieży licealnej, są przez pracowników traktowani lepiej ode mnie. Również chciałbym w tym miejscu zaznaczyć, że to, co przed chwilą usłyszeliście, nie ma żadnego wpływu na moją ocenę tej książki, a zatem zaczynamy. W przeciwieństwie do poprzednio omawianych, ten przygotowany przez wydawnictwo Operon został wydany w dwóch częściach. W pierwszej zostały zawarte dzieje starożytne, natomiast w drugim dzieje średniowieczne. Wydaje mi się to trochę niepotrzebne, dlaczego podjęto taką decyzję? Nie wiem, znaczy domyślam się dlaczego, ale po prostu nie chcę powiedzieć tego głośno. Wystarczy otworzyć ten podręcznik, aby przekonać się, że w stosunku do poprzednio omawianych jest on znacznie skromniejszy. Jest tu o wiele mniej ilustracji przedstawiających, jak dane miejsce wyglądało w omawianych okresach. Dopiero od drugiego tomu zaczynamy trafiać na współczesne fotografie, np. zamków w Malborku, czy też kościołów mariackich w Krakowie czy w Gdańsku. Poza tym skromność tego podręcznika na tle tych przygotowanych przez WSIP czy Nową Erę widać chociażby przez pryzmat tego, jak przedstawiono poszczególne greckie formacje wojskowe. W tamtych książkach uczniowie mogli trafić na ilustracje, na których oznaczono poszczególne elementy ekwipunku czy też uzbrojenia. Natomiast autorzy tej książki zdecydowali się jedynie na umieszczenie zdjęcia naczynia, na którym namalowano dwóch walczących żołnierzy, a broń jest jedynie wymieniona. Także tutaj znajdziemy różnego rodzaju urozmaicenia. Brakuje jednak okienek zawierających dodatkowe informacje. Od czasu do czasu zdarzają się życiorysy ważnych postaci historycznych. Trochę szkoda, bo druga część aż się o to prosi, zwłaszcza w momencie, w którym zaczyna się omawianie historii naszego kraju. Uczniowie znajdą tutaj wizerunki kolejnych polskich władców, do których niestety brakuje krótkich notek biograficznych. Ewentualnie dodatkowe informacje można czerpać z podpisów pod zdjęciami, choć jak dla mnie nie wnosiły one niczego nowego do tematu. Pojęcia są na ogół wyjaśnione w tekście, natomiast te trochę bardziej skomplikowane stanowią przerywniki pomiędzy poszczególnymi akapitami, co też trochę utrudnia czytanie tej pozycji. Tak jak z przyjemnością czytałem podręczniki przygotowane przez wydawnictwa WSIP i Nowa Era, tak w tym przypadku jestem bardzo rozczarowany. Tamte książki nie dość, że przekazywały wiedzę, to jeszcze czytając je można było się dobrze bawić.
O tym podręczniku nie jestem w stanie tego powiedzieć. Został on napisany językiem typowo naukowym. Merytorycznie nie ma mu nic do zarzucenia, gdyż zagadnienie zostało wyjaśnione dobrze oraz widoczny jest związek przyczynowo-skutkowy. Jednakże styl autorów pozostawia wiele do życzenia. Jedynym naprawdę ciekawie opisanym tematem w tej książce jest wojna stuletnia. Natomiast innym fascynującym zagadnieniem, jakim niewątpliwie są krucjaty, można było się serdecznie wynudzić. Na końcu każdego małego rozdziału znajduje się jego podsumowanie. Najważniejsze informacje zostały tutaj wypunktowane, co myślę, że stanowi formę bardziej przejrzystą dla ucznia. Ponadto, co jest bardzo dobrym pomysłem, do każdego punktu dodano numer strony, na której znajduje się rozszerzenie danego tematu, natomiast na wskazanej stronie na marginesie znajduje się informacja o danym zagadnieniu. Trochę to przypomina lektury szkolne wydawane przez wydawnictwo Grek. Tam też na marginesach znajdowały się informacje o ważnych wydarzeniach czy elementach utworu, które następnie wykorzystywano na końcu książki w jej opracowaniu, czyli tak zwanym bryku. Ponadto podsumowanie znajduje się także na końcu każdego dużego działu, jednak w porównaniu do poprzednio omawianych jest ono dużo skromniejsze. Nie ma tutaj żadnej osi czasu, a najważniejsze wydarzenia nie zostały ujęte w formie kalendarium. Należy je wyszukać w punktach zamieszczonych powyżej. Jednak nie to jest największym zarzutem, jaki mam do tych podsumowań. Autorzy tego podręcznika w tym względzie zdecydowali się pójść na totalną łatwiznę. Otóż punkty, jakie znajdujemy w podsumowaniach dużych działów, to są dokładnie te same zamieszczone na końcu każdego małego. To jest działanie na zasadzie kopiuj wklej. Czasem delikatnie został zmieniony szyk zdania, czasem coś zostało pominięte, jednakże różnice w tej kwestii są czysto kosmetyczne. Podobnie jak w przypadku podręczników wydawnictw SIP i Nowa Era, również tutaj znajduje się lista dodatkowych propozycji książkowych dla uczniów bardziej zainteresowanych tematem. Jednak nie umieszczono jej ani na końcu każdego małego rozdziału, ani w podsumowaniach. Autorzy tej książki zdecydowali się umiejscowić taką listę na samym końcu. Do przeczytania tej książki byłem święcie przekonany, że takowej listy tutaj w ogóle nie ma, aczkolwiek w tej kwestii sam jestem trochę sobie winien, ponieważ nie doczytałem do końca spisu treści. Niemniej jednak uważam, że te dodatkowe propozycje książkowe znajdują się w miejscu, do którego raczej nikt nie zagląda. A przynajmniej ja bym nie zajrzał. Autorzy wydawnictwa Operon, jeśli chodzi o omawianie dziejów po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, poszli zupełnie inną drogą niż poprzednicy. Ci bowiem zdecydowali się na przedstawianie wydarzeń w formie czysto chronologicznej. Dzięki temu trudniej zapomnieć kontekst europejski w stosunku do wydarzeń w Polsce, ponieważ te omawiane są na bieżąco. Poza tym takie rozwiązanie sprawia, że temat architektury czy sztuki średniowiecznej omawiany jest zarówno w odniesieniu do naszego kraju, jak i do całego Starego Kontynentu. Merytorycznie nie mam temu podręcznikowi nic do zarzucenia. Jest napisany naprawdę solidnie. Myślę, że wszystkie najważniejsze informacje zostały przekazane, a zagadnienia wyjaśnione dobrze. Uczniowie nie powinni mieć większych problemów ze znalezieniem w tekście uzasadnień podejmowanych decyzji. Jednakże wydaje mi się, że w pewnych miejscach autorzy tej książki Za bardzo wdawali się w zbędne szczegóły. Przykładowo, według mnie niepotrzebną informacją jest to, jakie plemiona greckie, czy Dorowie, czy Jonowie zakładali konkretne miasta państwa, czy też kolonie w Azji Mniejszej. Problem z tym podręcznikiem leży zupełnie gdzie indziej, a konkretnie w stylu, w jakim został napisany. Język ten jest typowo naukowy. Sprawia to, że czytanie tej książki nie dość, że nie sprawia większej przyjemności, to jeszcze wręcz może nudzić. Mnie na przykład czytało się to dość ciężko. Poza tym miejscami odnosiłem wrażenie, że ten podręcznik jest dość chaotyczny. Przykładowo, najpierw otrzymujemy informację o tym, że cesarz bizantyjski zwrócił się z prośbą do papieża o pomoc w walce z muzułmanami, następnie to, że papież wezwał do krucjat, a dopiero wtedy wyjaśnione są motywy jego postępowania. A jak już jesteśmy przy temacie krucjat, to bardzo nie podobało mi się to, że przy ich omawianiu został poruszony temat zakonów rycerskich, a potem, kiedy poruszono kwestię zakonu w ogóle, dopiero wtedy jest wyjaśnione, czym te zakony rycerskie w ogóle były. Podczas czytania tej książki nie udało mi się wychwycić żadnych błędów. Spośród moich ulubionych tematów tylko wojna stuletnia została opisana naprawdę fajnie. Natomiast w przypadku krucjat można było odnieść wrażenie, że to zagadnienie jest całkowicie nieciekawe. Podobnie ma się zresztą sprawa starożytnego Rzymu. Uważam, że jako pomoc naukowa ten podręcznik dobrze spełnia swoje zadania. Natomiast jako zwykła lektura... Ujmę to tak, nie odradzam przeczytania tej książki, jak również do tego nie zachęcam. I to tyle ode mnie na dziś, mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Zanim zniknę, chciałbym krótko odpowiedzieć na komentarz jednego z moich widzów kryjącego się pod pseudonimem Jadźwing. Do omawiania książek historycznych wracam w najbliższym filmie, znaczy w jednym z najbliższych, gdyż jeszcze nie wiem, co opublikuję najpierw, a szykuję dla Was pewną niespodziankę, dlatego obserwujcie kanał. A tymczasem zachęcam Was do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Ponadto zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji. W ten sposób dołączycie do grona moich stałych widzów. Będziecie też mogli otrzymywać powiadomienia o moich kolejnych produkcjach. Ponadto dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki i szykując dla Was te filmy ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam, także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!